Siemanko wszystkim, z tej strony Pietrucha. Witajcie w siódmym odcinku już z gry Plague Tale Requiem. Dla tych, którzy nie widzieli poprzedniego odcinka, zapraszam do playlisty, która znajduje się w prawym górnym rogu ekranu. A dla tych, którzy oglądali, jesteśmy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy. Tutaj była wielka masakra. Hugo przy-, przez sen zniszczył całe miasto. No a my w końcu dotarliśmy do łodzi, do której całą, cały poprzedni odcinek szliśmy.
It's only us. Magister Vaudin.
I see. Let's not waste time then.
No i teraz udamy się do Marsylii. Ta rodzina jest naprawdę strasznie pokrzywdzona. No i jesteśmy w rozdziale piątym. Co pozostało? Co, jesteśmy w Marsylii? Tu też są truchła wszędzie?
I heard the same thing happened in Guyenne. The rats. The bite that poisons your blood. It seemed far from us.
But wait.
Hey, you were dreaming.
Are we there?
No, but it shouldn't be long.
Hey, don't look at that.
Why not? Do I make them go away? Do I undo it?
Hugo, you were having a seizure.
Don't want to go to Marseille. More people will die, you know it!
Mother wants you to...
No! The island! It's where I must go. It's where I will be fixed, Amicia. We can find it, please. Nobody listens. I told Mother I felt unwell, but the Magister shushed me. He said it was part of the test. Mother and the Magister, they think they know, but they don't. And people die because of me.
Hey, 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 I know. I will do what's good for you. I will.
No, myślę, że chłopiec ma rację. Też bym spróbował najpierw tą wyspę, o której on mówi, spróbował poszukać.
Lucas, go see the captain with Hugo.
Sure.
He will show you how to pilot the boat.
I'll ask him if he could teach us sailors' knots. And maybe he'll let us steer.
Yes.
We need to get him to safety, Amicia.
You want to lock him away again. It's not the same thing.
You've seen what happens. The Order has people and equipment. They know how to handle this.
No, właśnie widzieliśmy, jak wiedzą.
This happened because of what you and this Vaudin did to Hugo. Mother, shutting him away and keeping up with this torture will kill him. He's a child. He's a victim of all this too.
He's my child. We are not enemies, Amicia. I know you love Hugo dearly, and I know you two share a bond that I cannot truly understand. But you need to open your eyes. What happened back there will happen again.
You're right. You just don't understand.
The debris!
No właśnie, co ona zamierza?
It's all piled up here!
I'm going to take a look.
I think I see the problem.
We'll take care of it together.
All right, kids. I'll let you handle this.
Hey, you can go back inside if you want.
No, it's all right.
I won't let you down, I told you. For now, we'll get that boat moving, but it's not over yet.
Yes, go on.
Thank you.
Okej. Nasza łódź utknęła, musimy się tym zająć. Podejrzewam, że jak popłynie dalej, to my zostaniemy na brzegu.
Look, there's a lot of debris stuck under the hull. Do we pull it out?
Zobaczymy.
That would take too long. Maybe we can just push it?
Well, let's try.
Ready?
Yes.
Then push!
No, siła.
You'll have to catch up!
Oh, what?
Amicia!
Jest siła.
Follow up!
We'll wait for you downstream!
Come on, let's find a way around.
Well, I hope Joseph will find a way to stop.
Okej. Biegniemy w drugim kierunku.
So many dead. They didn't deserve this.
It's a tragedy. I never thought that...
It's too late for that. But this island, Hugo says it will fix all this. So it will.
How?
The question is where?
Hm.
We have to find it.
What about your mother?
No właśnie, a wiemy cokolwiek?
I don't care. But you will have to pick a side.
She's my magistrar.
Ej, co z tego? Masz swój rozum chyba, nie? No ja bym stanął po stronie Amisji, bo ta matka... Nie wiadomo, czy teraz dziecko jest dla niej ważniejsze, czy ten zakon.
A passage here. Through here.
Ciężko stwierdzić teraz po jej zachowaniu.
Here's the river.
No chyba, że ona wie coś więcej, a to my się mylimy.
There they are.
Goodness. It's even worse from above.
That smell is terrible. What's that? No, no, no.
Gdzie to było? To chyba po prostu trzęsienie ziemi przez szczury. No to może będzie jeszcze gorzej.
What the hell?
It's them!
They're already here!
No Hugo one nie dotykają chyba, nie?
Oh, we're safe, I think.
Okej, tu mogę podpalić, widzę od razu. Czy jest patyk?
That was really close.
Nie, ale są zasoby.
Yes! Don't worry!
She's fine, Hugo.
Może ja po prostu sobie wytworzę wszystko, co mogę.
No, they're, they're both fine.
Yes.
Tutaj z pięć, tu z pięć,
We know how to do it! We're coming!
Well, where do we start?
tu
There are braziers on the other side.
to na maksa, bo w sumie wszystko wytworzę, co mogę. Oj, chyba on się nie opłacało. Jeżeli mam pięć, to nie opłaca się wytwarzać, bo wtedy kosztem tych samych surowców wytwarzamy tylko jedno zamiast dwóch.
That bale of hay looks like it would burn well. Oh, but it'll burn. Come on, run!
Okej, pójdźmy do góry.
Oh, all right, that's a first step.
Kolejna skrzynia.
We're surrounded.
There has to be a way. Those cranes.
Yes! If they can move rubble around.
Dobra, może ty się tym zajmij.
Lucas, that's up to you.
Fine. It's working. The hay's moving.
Yes, this could allow us to cross.
To siano się nie, nie pali zbyt długo.
You saw that hole. What they're capable of now.
They tore down an entire city.
It will happen again if we keep ignoring Hugo's feelings.
Co, tylko tyle? Nie wiem, czy to wystarczy.
Ah, hay won't be enough.
Okej.
Kurczę. Po mnie.
No!
Dobra, bo teraz źle myślałem. Po prostu tutaj muszę rzucić na pewno dzbanek.
Ah, yes!
No.
Brilliant!
I o to chodziło.
We're getting there! There's another crane! I think I can help you across!
Yes! Try to move that hay bale towards me. I'll be able to light it.
Okej, teraz on będzie mógł przedostać się do nas, jak ten żuraw pójdzie w tamtym kierunku.
It's coming! All this mess just to get to Marseille!
It'll still be worth it.
It's not! And Hugo doesn't believe in it anymore!
Yes, I can understand why he'd feel that way.
I'm there!
Hold it there.
I am!
Here I come.
No, dawaj.
Let's keep moving!
Amicia!
We're on our way, Hugo! He's still scared. I have to get to him quickly.
Your mother's there.
She's lost, Lucas, and he knows it.
Well, let's get you back on that boat quickly. We'll use that crane again.
Yes.
Dobra, teraz on niech to złapie.
Lucas, that's your job.
Of course.
I wtedy... No właśnie się zastanawiam.
Amicia, you should tell me what's on your mind.
Będę kazał mu to puścić i pójdę
About what?
I...
prosto pod tym.
I know you.
I told you, you have to pick a side.
Done. Tell me when to let go.
Dobra. Puszczaj.
Now, I'm going! Come on, move it! What? No, no, Lucas, what do I do?
Catch this. Strike the ground with it. Go to those stairs.
No.
Ah! What? What? What is this?
O kurczę, co to jest?
Hurry! It won't last long.
Back! Get back! They don't like it!
Skąd on to nagle wyczarował? Przecież przed chwilą tego nie miał.
What was that?
Pyrite, a mineral. I just grabbed some on the way.
Well, it saved my life! Thank you!
I expected sparks, but not this.
I'll need more!
Keep an eye out for it.
Hmm.
All right, my turn to get you across.
Fajnie.
All right, seems to go all the way around. Hang on, Lucas!
Take your time. As long as they don't climb up here.
To teraz Chodźmy tutaj szybko, bo to zaraz będzie się przesuwać. I szybko na ścianę.
Come on, come on, come on! Place it! Well done. See anything that can get me to you.
This'll do nicely.
No te zagadki nawet całkiem ciekawe. Chociaż jak nie wychodzi, no to wtedy mniej. Ej, no dobra, mam patyk i co? Nic mi ten patyk nie daje. Mogę tutaj podpalić znowu siano i iść do skrzyni z narzędziami. Wtedy dalej znowu podpalę siano. Albo pobiegnę. Zdążę? Jest. Kurczę, to było ryzykowne. Tam mogę rzucić w tą metalową obręcz. Tylko czy ja potrzebuję tam iść? Okej, jest stół. Ja ulepszę sobie teraz procę.
Let's see what can be done.
Będę miał dwa strzały bez przeładowania.
Much better.
Dobra, rozejrzę się. Z tym kijem mógłbym zejść tam na dół, bo tutaj już nie można. Tu jest ślepa uliczka. Albo później, jak zdobędę pochodnie. Dobra. Najpierw... Nie no, nie mam za bardzo pomysłu. Hmm. Dobra, spróbujmy przejść tam na dół do kolejnego lampionu. I zobaczymy, co dalej. Tutaj mogę przejść? Nie. To tutaj musimy dojść we dwóch.
This'll do nicely.
Okej. Okay. Musiałem zresetować cały rozdział, nawet ponowne wczytanie save'a nic nie dało. Okazało się, że Lukas nie chce łapać kija, zbugował się.
Yes! Nice throw!
Musiałem sprawdzić w internecie,
Nice catch!
All right, my turn.
czy ja po prostu jestem taki głupi, że nie wiem, jak przejść dalej.
Goodness.
No ale ponowne wczytanie całego
You can make it! Just keep running!
Yes!
rozdziału i przechodzenie tam od tej łódki na szczęście pomogło.
They're just rats. I know rats. So what am I waiting for?
Bo już myślałem, że gra się na tyle zbugowała, że po prostu będę musiał całą od nowa przechodzić.
Run! Don't think!
Not thinking! Ah!
Czyli jak widać, ja zacząłem grę dopiero tydzień po premierze.
Yes! You run pretty fast!
Gra nie jest jeszcze na tyle załatana, żeby pozbyła się wszystkich błędów.
There's nothing like good motivation.
Now we've got another hay bale here!
Takie błędy jakieś graficzne jakoś nie przeszkadzałyby mi bardzo, ale błąd, który uniemożliwia mi przejście gry,
I light it up, you run! Come on, come on!
no to już jest coś słabo. Muszę, tutaj już byłem, tą skrzynkę otwierałem, no ale muszę zrobić to jeszcze raz, bo tam to się nie zapisało.
Please have something useful. We did it! I like your battle cry, by the way.
Normalnie bardzo prosty fragment rozgrywki zamienił się po prostu w bardzo długi.
Thank you. It helps me build up speed.
Spędziłem tam chyba dwadzieścia minut.
Much better.
Potrzebowaliśmy po prostu w tym miejscu Lukasa,
Good. We're almost there.
Let's hope Marseille is different.
Once the Order gets their hands on it, it'll be too late.
bo sami nie podniesiemy tamtej deski.
Amicia, they can't all be like Vaudin.
We can't take the chance to see if you're right.
Okej. Teraz możesz...
Oh, oh.
A.
Amicia! I was scared.
You know me, come on. I always make it back.
I told him as much. Still, it's good to see you both safe.
Sorry to interrupt, but we should move on. And there's a damn chain blocking us.
We'll take care of it.
Mhm, to jest łańcuch, który musimy opuścić.
It controls a ferry.
We don't need a ferry. We need that chain loose.
There's nothing on our side.
It's rusty! Oh, or something. Maybe on the other side. The ferry could take me there.
It's a bloody mess under that pontoon. There must be something jamming the chain.
Coś blokuje łańcuch.
How do we get down there?
We'll find a way.
No właśnie, co teraz? Tu widzę, jest droga na dół.
There's a hole in the planks here.
Okej, ten wózek, co z nim?
Ah, it's on a slope. It won't hold.
Dobra, ty Lukas go pociągnij,
Lucas, I need you to take care of this.
Naturally.
a ja w tym czasie szybko przejdę.
I'm going in.
Be careful.
No fuj.
Oh, oh, oh Lord. Oh.
Teraz brodzę w tych
I'm... I'm fine.
There's dead people everywhere!
zgniłych zwłokach.
Get out!
No! It's going to be all right. Forgive me. Oh.
No, ochyda.
Oh, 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 no. Oh, please, no. I'm sorry. I have to do it. Please, forgive me. I must do this.
Myślałem, że on jeszcze żyje czy coś. Tak się ruszył. Jego usta się ruszyły. On blokował łańcuch. Dobra.
It's done. Give it a try.
You did it! I'm getting the ferry to you.
Yes, please.
Come back!
On my way.
It must have been horrible.
Aha.
Yes.
Ej, dobra, cofaj się. Myślałem, że będę musiał wrócić tą samą drogą. On tutaj wysłał po mnie prom. I tu pod pomostem takie zgnilizna, a tam na rzece nie widać, żeby to tak takie było zgnite. Jakby była czysta woda.
You're all right. Ready?
I need air.
Take your time. Tell me when you're ready.
No, już, dawaj. Gdzie on jest w ogóle?
You can let go now.
I'm sorry, Amicia. I'm scared.
Don't be. It's not your fault.
Spokojnie.
You'll be all right in Marseille, Hugo.
I don't want to go to the Order.
Magister Vaudin was not a nice man, I know. But this will be different.
His island, Mother.
Not now, Amicia.
Fine.
Chyba dojdzie do starcia z matką, bo po prostu już mnie denerwuje.
One way or another, that chain has to go.
See anything?
I'm looking. There has to be something here.
Tam się coś świeci, to jest ta lepsza skrzynia. Tak? No. Teraz muszę znaleźć jakieś przejście do tej skrzyni. Może górą? Pewnie gdzieś muszę uderzyć procą. Nie widzę czegoś, co oczywiste.
Tu jest łańcuch. A może on powinien puścić teraz? Nie, bo on już to dawno, dawno puścił.
Follow the chain, Amicia. You'll find something.
Przyjrzyj się łańcuchowi, Amicia mi tu podpowiada. Gdzie tu mogę uderzyć? Aj, dobra, tu jest przeciwwaga, którą mogę strącić.
Got you! Ah! Oh!
Amicia, no!
Spokojnie, nic się nie stało.
Are you hurt?
What the hell? Answer! I'm fine! Just almost got crushed.
How will she get back?
Right, the chain's gone, but so are the pontoons.
Dobra, ale ja i tak chciałbym się dostać tam do tyłu.
Lucas, can you make it there?
I'll find a way.
All right, I'm on my way.
Be careful!
Okej, tu jest przejście.
Stay safe.
Tam będzie kolejne narzędzie.
Yes, yes. I don't care about being safe. This is all about Hugo, Mother. I know you don't trust me, but just listen to him.
Oj, nie mam noża.
Calm down. Focus.
No i nie mam jak się tam przedostać. Tutaj mi brakuje noża. Jeszcze raz się rozejrzę szybko tutaj.
Dobra, to idziemy dalej. Okej, znalazłem nóż. Z tym nożem wejdę jeszcze raz na dach.
Let's see what's inside. Let's see what can be done.
To jest stół warsztatowy.
Time to get to work.
Mam za mało materiałów, nic nie ulepszę. Nic, trudno. Idziemy dalej. Zdobyliśmy jedno narzędzie, ale brakuje nam resztek. O, co to za materiał? Pierwszy raz to taki widzę. Aha, to jest ten piryt. On się nam przyda w kryzysowej sytuacji.
Lord, how do I cross that thing? Yet another mess. Calm down. You're troubled.
Dobra, dobra, jest tutaj wózek.
And you know why. The island. Oh, you'll figure it out later. Stay focused.
Ciekawy jestem, jak Lukas się dostanie tutaj do nas.
Good. That's a step.
Lucas! Where are you?
Mother! Is Lucas still not with you?
No! We've lost sight of him!
How?
Mhm, czyli będę musiał raczej mu pomóc.
Oh, what is he doing?
Kurczę, no Lukas powinien iść tutaj. A ja tą windą otworzyłbym mu przejście. O, tu też coś jest.
Oh, I should be able to get back now.
Aha, to jest powrót. No dobra. No to przeniesiemy najpierw ten wózek tą windą.
Come on, you can do this. It's just another thorn in your side.
Dobra, wrzucamy szybko wózek na windę i lecimy dalej, bo
Come here. I need you.
nie wiadomo, co się dzieje teraz z Lukasem.
That should work.
Dobra. Mamy wózek na windzie. Teraz będziemy mogli przejść przez kolejną tutaj wysoką ścianę.
Let's go. Ah, good. Find an island. Ugh, how are you going to do that? Maybe ask Joseph. Discreetly.
Joseph? Joseph wydaje się spoko. Nie to co ten magister, który tam zginął w poprzednim mieście. No i dobra, przeszliśmy przez most.
What the hell?
Myślę, że to jest odpowiedni moment, w którym zakończymy odcinek i w kolejnym odcinku zobaczymy, co się stanie dalej z Lukasem. Cześć.